Dzięki, Bartek!
Tak jest. Czy robisz kupę, czy robisz hip-hop? Rób to do końca! Masz w sobie moc super, miej ją do końca! Serwis serca kłódkę, baw się życiem, bo jest krótkie.
Od początku do końca.
Dobry wieczór, witam tutaj cały świat. Daj łapę grabem i tu, zapraszam na mały zwiat. Zapoznam cię z terenem pełnym kolorów barw. Wytłumaczę cię znaczenie liter O, P, D, K, O, na to T, początku D, do K, końca. Akcja ta na pewno nie demotywująca. Wyłączamy kompy, porzucamy wąty, wychodzimy na bibę, pędzimy pyk. Możesz robić co chcesz, to zależy od ciebie. Sam się o tym dowiesz, czy dobrze to czy źle. Oby był postęp, obyś w miejscu nie stał, czy nie srał, swojej szansy nie przespał. Od siebie, w piekle czy w niebie, gdzie wszystko się jebie, zawsze wierz w siebie. Od początku do końca siostro, bracie, moc w sobie macie, więc to wykorzystajcie. Czy robisz kupę, czy robisz muza? Rób to do końca! Masz w sobie moc super, miej ją do końca! Zerwij serca kłódkę, baw się życiem, bo jest krótkie.
Od początku do końca.
Cała Polska bawi się do białego rana. Cała trzoda ze mną do białego rana. Muzyczny wpierdol do białego rana.
Od początku do końca. Od początku do końca. Od początku do końca. Od początku do końca. Od początku do końca.
Zamiast siedzieć w domu i zamulać, przyjdź do nas, ziomuś, pochulać. Dobrych wariatów posłuchać, zobaczyć na żywo, a nie patrzeć w monitor krzywo i żyć jak warzywo. Moja droga, zostaw już tego Boga. Nie użalaj się nad sobą, wbijaj tam, gdzie gra środa. Nieważna pogoda, Babilonu moda. Człowieniu, ty i tak żyj po swojemu. Ogień, woda, słońce, księżyc, kultura, środa, nierozerwalne więzi. Uwaga, dookoła bzdur plaga, toczy się tłum, a gra w niej ważna równowaga. Hej! Czerni biel, noc i dzień, zieleń i chmiel, ja i mój cień. Czy to miasto wieś, masz to gdzieś, nas to też, wali fest, ważna jest równowaga i każdy dobry gest. Hej! Czy robisz kupę, czy robisz muza? Rób to do końca! Masz w sobie moc super, miej ją do końca! Zerwij serca kłódkę, baw się życiem, bo jest krótkie.
Od początku do końca.
Cała Polska bawi się do białego rana. Cała trzoda ze mną do białego rana. Muzyczny wpierdol do białego rana.
Od początku do końca.
Prawdziwa, wciągająca opowieść. Od początku do końca jej częścią jesteś. Skąd pochodzisz, wiesz, ważne co masz w środku. Nic to, że twe życie zaczyna się od piątku.
Ej, gruby!
No?
Pana Bibę! Wszyscy czekają.
Od początku do